No, wyobrażam sobie taką rozmowę, ale z tych osób, z którymi ojciec chciałby, jak sobie wyobrażam, rozmawiać, bo przecież rozmawia także poprzez nasze prawdy nieoczywiste, na pewno był na tej liście Leszek Kołakowski. Zresztą powstała kiedyś taka rozmowa świetna, telewizyjna.
Tak, no to było nagranie, takie nagranie.
Dobrze się Tak.
W Oksfordzie siedzieliśmy w takim kościółku, który został przerobiony na knajpę, a rozmowa była o tym, czy religia ma przyszłość. No i zaczęło się od tego, że może okoliczności takie przestrzenne nasuwają pewną sugestię co do rozwoju religii. Znaczy siedzimy w budynku, który był kościołem anglikańskim, no i który został przez tenże kościół, zdaje się, po prostu ze względów dość finansowych, za trudne było, za drogie było utrzymanie tego, no wydzierżawiony czy sprzedany i tam była po prostu knajpa. No znamy te fakty, prawda, że tam się robi. Ale obaj bardzo rzetelnie dawaliśmy sobie nawzajem argumenty, że religia przetrwa i niewątpliwie z tej rozmowy to wynikało. Z różnych powodów, tutaj nie byliśmy świadomi, że różne punkty wyjścia, ale prowadzą przynajmniej do tej wspólnej tezy, że religia na pewno ma przyszłość.
Ja pytam o tego Kołakowskiego, bo tak przechodząc na moment, porzucając też na moment ankietę, mam wrażenie, że to jest jeden z takich najważniejszych partnerów intelektualnych ojca w naszych prawdach nieoczywistych. Jeśli porobić statystyki, to Biblia no, może trochę więcej niż Leszek Kołakowski.
Cała prawie Biblia, opowiadałem o Kołakowskim, więcej tam jest, Kołakowski, no, tak. Jak patrzę na półkę, to tak półtorej półki Kołakowski, to dużo napisał, tak. Nie, nie, ale Biblię
Rzetelnie, tak.
opowiadałem długo, długo. A Kołakowski no, był dla mnie bardzo ważnym od bardzo dawna, jakimś takim myślicielem, którym jakby zmagałem się, ale miałem naprawdę tremę, gdy oddałem, był w Krakowie, to był początek 90. lat, był tutaj i wręczyłem mu moją książkę, która była moją habilitacją. Spojrzał na mnie groźnie, nie znaliśmy się jeszcze przedtem tak osobiście, tylko jakiś jeden czy drugi list wymienialiśmy. On spojrzał na mnie groźnie i powiedział, no zobaczę, co tutaj ojciec o mnie wypisał. Będę krytyczny. I naprawdę tak spojrzał srogo na mnie. Ale potem dostałem bardzo ciepły list, który ledwo cyfrowałem, dlatego że to był wielki myśliciel z fatalnym charakterem pisma, a pisał tylko ręcznie. <laughs> I powiedział, że bardzo mi dziękuję za książkę, bo się dużo sam o sobie dowiedział. Więc nie wiem, czy to był komplement, czy zaczepka. Ale jakoś tam kontynuowaliśmy rozmowę.
Właściwie dlaczego ten Kołakowski? Co w nim takiego ojca zafascynowało? Bo można by pomyśleć, no niektórzy nawet po śmierci Leszka Kołakowskiego, no były takie głosy, kiedy wypominano mu ten okres takiego zaangażowanego marksizmu, nie z tej fazy już krytycznej, tylko takiego zaangażowanego marksizmu, biegania po uniwersytecie, wyrzucania profesorów z tych starej półki.
Oczywiście, ale tak. No straszne rzeczy pisał, nie wiem, o Ajdukiewiczu, o jakichś wielkich pisarzach, on oczywiście potem to wszystko odwoływał, ale to był chyba dobry przykład kogoś, kto przyjął tę nową wiarę jako wiarę swoją osobistą. Sądzę, że po części wyniósł to z domu. Jego ojciec w ogóle był niewierzący i Kołakowski, Leszek Kołakowski, nie był ochrzczony nawet i przed wojną w szkole zdeklarował, że jest niewierzący i nie chodził na religię. Natomiast znał się na niej znakomicie i to z rozmaitych wspomnień potwierdzonych wynika, że jednym z znajomych rodziców był sąsiad, który był byłym księdzem, ale który znakomicie znał teologię, bo skończył jeden z rzymskich fakultetów. A ponieważ pan Leszek Kołakowski, jeszcze jako młody Leszek, bardzo był zafascynowany łaciną i uczył się łaciny, z tymże księdzem 15-letni chłopak prowadził po łacinie debatę na temat tego, jak uzasadniony jest dogmat o niepokalanym poczęciu Maryi. Co mnie uderzyło w perfidnych artykułach Kołakowskiego antyreligijnych, to, że ten facet się zna na religii.
I to ojca tak zafascynowało?
Nie no, w tym sensie, że nie bledził jak bardzo wielu ludzi, szczególnie z takich tych propagandzistów, prawda, komunistycznych. Jak on krytykował, nie wiem, encyklikę, to ona była przeczytana i on wiedział, o czym mówi, odwołując się do źródeł. I dlatego mnie to najpierw, że tak powiem, podniecało polemicznie, prawda, w tym sensie, ale widziałem, że to jest z kimś, kim warto polemizować. Potem było rzeczywiście bardzo ciekawe to jego przejście na ten okres, nazwijmy to rewizjonistyczny, potem historyk idei. Sam zresztą kiedyś opowiedział, że tym momentem przełomowym było dla niego w 54 czy trzecim roku. Wysłano go, Komitet Centralny Polski wysłał go na studia uzupełniające do Moskwy, prawda? No i tam to było pierwsze jego obudzenie się, mówi.
Obudzenie się. Myślał, że jedzie na jakieś niesłychanie, spotkać się z ludźmi niesłychanej wiedzy, głębokiej, głęboko przemyślanego marksizmu, osadzonego w Heglu, nie wiem, w idealizmie niemieckim, otwartym na polemikę nie wiem, z pozytywizmem, a spotkał w każdym razie, nie wśród w ogóle Rosjan, tylko tych rzekomych filozofów marksistowskich, facetów, którzy nie znali żadnego języka, na przykład nie czytali Marksa po niemiecku, prawda?
I łacina też była im obca.
A nie, no łacina to już nie mówiąc o łacinie Marksa, nie.
A ojca
I mówił, i bardzo ładnie to podsumował, mianowicie to w jednym z jego tekstów, takich eseistycznych powiedzenie, że on teraz rozumie, dlaczego w średnich wiekach nie zalecano, aby młodych kleryków wysyłać na studia do Rzymu, bo to groziło utratą wiary. I tutaj, prawda, jeżeli marksizm naśladował jako Kościół, to również jego błędy.
ojca nie ciągnęło w stronę takiej myśli lewicowej Hegla, Marksa, lata 50., gdzie to było takie, no, takie totalne doświadczenie w szkole?
Nie, mnie ciekawało, ale nie, słuchaj, nie, ja byłem tak głęboko osadzony w takiej tradycyjnej, katolickiej wychowaniu, że to w ogóle dla mnie nie było. To pani podczytywała moją książkę. Byłem wychowany w ten sposób, że jak 17 stycznia pod 1945 roku w Brwinowie pojawiła się pierwsza jaczejka, potem 3 dni jechały czołgi sowieckie na Berlin. Pierwsze co mi tata, staliśmy z ojcem przy oknie i powiedział, teraz klękamy i się pomodlimy. Jeden okupant wyszedł, drugi przyszedł. To mnie tak ustawiło od razu, prawda? Ale bez nienawiści na przykład do tego. Ale że to jest ten, także ja nie miałem żadnych... Natomiast ciekawiło mnie intelektualnie, bo jako pewien przejaw no takiej, no bo wychowany na Sienkiewiczu, a w pewnym momencie przestałem czytać Sienkiewicza i czytałem Faulknera i takie inne rzeczy, prawda? Więc mnie ciekawiło, jak to jest. Być może marksizm jako pewien taki jest, ale nie tylko. Filozofia mnie ciekawiła. I o tyle. Ale ten był ciekawy, jak już czytaj marksizm, no to jakiś ciekawego, inteligentnego marksistę i ten był taki ciekawy, tym bardziej, że zaczął potem się z tym marksizmem spierać i takie inne rzeczy.